Osobę, proszę Państwa.
Ale nie
Zapraszam.
Proszę, następny.
Zapraszam. Jeśli pan by mógł się... Proszę może.
Ja się będę kochał napić pierwszy.
Może ten, nie wiem,
Wszystko.
chce pan efektownie zakończyć.
który wygodny.
Proszę sobie wpiąć mikrofon tutaj.
Na tym też się
Też masz. To też jest sposób.
Dziękuję bardzo.
Dobra.
Mogę zapisać pana też i nazwisko
Tak, Marek.
Pan Marek.
Tak, Marek Szot, bardzo mi miło.
Shot.
Również Do kamery, do kamery.
Sekundkę, zaraz, zaraz pan dostanie.
Państwo przed kamerą.
Marek Szot, tak?
SCH, tak inaczej pisane jest, tak, SCH O I T.
Przepraszam.
Shot.
Marek Szot, dobra.
Tak.
Postulaty panu.
Żeglarstwo.
Tak, to za chwilkę, tak.
Na końcu piszemy postulaty.
Ściągawka do naszego.
Ściągawka proszę tutaj.
Ściągawka jest.
Oddaję panu scenę, przepraszam bardzo.
Dobrze, także jeszcze raz oficjalnie.
Czas zaczyna.
Na imię mam Marek Szot, pochodzę z Kołobrzegu, od jakichś 6 miesięcy mieszkam w Warszawie. Przyjechałem tutaj do Gdańska. Wiem, że też ma być spotkanie w Warszawie, ale akurat w tym czasie będę za granicą, więc nie będzie okazji, żeby tam się zjawić. Wcześniej, zanim przeprowadziłem się do Warszawy, mieszkałem za granicą przez parę lat. Wróciłem do kraju. Jednym z głównych powodów jest właśnie ta napastliwość, która jest wszędzie obecna w naszym kraju obecnie, jeżeli chodzi o życie społeczne. Szczególnie to widać bardzo w polityce i w Sejmie, to raczej tego nie trzeba tłumaczyć. Więc ja reprezentuję również inicjatywę społeczną, która nazywa się Polak Polakowi Bratem. Jej celem jest tak naprawdę nie dzielenie, a łączenie wszystkich w naszym kraju. Dlatego, że wychodzimy z założenia, że wszyscy jesteśmy, albo większość z nas, chociaż tutaj w naszym gronie raczej wszyscy jesteśmy Polkami, Polakami, mieszkamy w jednym kraju, jemy te same pierogi, te same schabowe, mówimy tym samym językiem, jedni lepiej, inni gorzej, ale mimo wszystko. Więc powinniśmy ze sobą współpracować, zamiast siebie nawzajem zwalczać. Dlatego głównym postulatem moim albo inicjatywy, którą reprezentuję, nie jest o tyle, żeby odsunąć kogoś od władzy, czyli ten słynny układ PiS-PO, tak? Dlatego, że uważam, że odsunięcie kogoś od władzy tak naprawdę nic nie wniesie, jeżeli podstawy są nieprawidłowe.
System.
Dlatego jeżeli zastąpi się to kimkolwiek innym, to prędzej lub później może dochodzić do dokładnie takich samych patologii, jakie dzisiaj widzimy. W związku z czym bardziej stawiam na współpracę, na to, żeby wyciągać ze wszystkich najlepsze strony. Każdy ma swoje mocne i słabsze strony, powinno się wyciągać te mocne, a nad słabszymi powinno się pracować. Zamiast kogoś odsyłać gdzieś tam nie wiadomo gdzie, tylko dlatego, że może mieć inny pogląd w jakimś konkretnym temacie, ale być może w innym obszarze jest ekspertem albo ekspertką. I być może powinno się użyć talent tej osoby w tamtej dziedzinie, a samemu zająć się czymś innym.
Więc ja nie mam takiego postulatu, tak jak pan Konrad tutaj, który powiedział o podatkach czy o gospodarce ogółem. Ja bardziej chciałbym zacząć od podstaw, czyli od zmiany tak naprawdę sprawowania władzy w Polsce. Żeby ludzie zamiast skakać sobie do gardła, ze sobą rozmawiali. Myślę, że to jest najważniejsze w tej chwili. Zamiast wykrzykiwanie, kto jest zły, a kto jest dobry, i to tak naprawdę są wieczne przepychanki w każdą stronę. Nie mam żadnej przyszłości politycznej jako takiej, nigdy nie byłem.
Ale prezydencki system, parlamentarny system.
No niech mówi, nie przeszkadzajcie.
Przepraszam, przepraszam.
Znaczy, w porządku.
Nie przeszkadzajcie.
Niech pan dokończy, bo to nie...
Co pan robił za granicą?
Pracowałem w firmie.
No, robił, no pracowałem, to wiadomo, że nie pojechał pan na wczasy, nie?
Tak. Znaczy też można studiować, ale dlatego...
O to mi chodzi. Co pan robił?
Tak, wcześniej studiowałem za granicą, potem wyjechałem jeszcze do innego kraju.
Co pan robił?
Miałem okazję mieszkać w kilku krajach.
Jaki kraj?
Teraz ostatnie 3 lata mieszkałem w Anglii, jak bardzo wielu naszych rodaków. Wcześniej jeszcze mieszkałem w Niemczech, w Hiszpanii i w Izraelu.
Moje pytanie zmierzało do tego, na jaki system pan
Ale pytania
Ale to ma być prezentacja,
prezydencki.
później. Teraz prezentacja jest.
przepraszam bardzo, czy to ma być prezentacja, czy wymiana konwersacji?
Za chwilę będzie konfrontacja, dobrze, proszę mówić dalej.
Więc później odpowiem na pana pytanie. Ale tak, żeby jeszcze tutaj nie mieszać za bardzo, także nie mam żadnych powiązań politycznych, nie byłem nigdy w żadnej partii. Jedyna inicjatywa, której takiego społecznej, to jest ta, którą założyłem razem z kolegą, czyli Polak Polakowi Bratem. Nie mam też profilu jeszcze na pana stronie.
Nie, ale potem jak wszyscy się wypowiedzą, to będziesz pytania zadawać tak naprawdę.
Dowiedzieć się więcej można o mnie na stronie polakpolakowibratem.pl.
Nie można przerywać.
Mamy też fanpage na Facebooku, tam działamy sobie w taki sposób, że mamy baner, w którym właściwie chodzę po Warszawie, na którym jest napisane jedno zdanie, to jest taki baner na 2,5 metra szerokości, w którym jest napisane: przyjdzie taki czas, kiedy Polak będzie Polakowi bratem.
Byłoby jasno. Aha.
I do tego próbujemy zmierzyć, żeby Polki i Polacy w końcu się ze sobą dogadali, zdali sobie sprawę z tego, że jesteśmy wszyscy w jednej drużynie i powinniśmy sobie nawzajem pomagać i siebie wspierać i wtedy dopiero będziemy mogli osiągnąć naprawdę wielkie rzeczy, zarówno u nas w kraju, jak i dać przykład na cały świat, czym tak naprawdę może być demokracja. Zamiast wieczną przepychanką.
Pana okręg wyborczy?
To Warszawa, ale teraz który to jest numer, niestety nie pamiętam.
19 albo 20. Centralna Warszawa czy Obrzeża?
To centralna, to 19, tak.
19.
Czy może pan napisać pełną nazwę tej organizacji, którą pan reprezentuje?
Czas minął.
Czas minął.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
No to nazwę niech pan napisze.
Pytania.
Po spotkaniu.
Po spotkaniu będziemy się.
Po spotkaniu? No jak pan...
Nie, piszę tutaj, piszę tutaj, dobra?
A jeszcze będą pytania do kandydatów.
Dobrze,
Ale później.
Tu będę pisał okręgi wyborcze.
tak, to... A.
25, 19.
Polak Polakowi bratem.
Tak,
Tak?
Takie credo.
dokładnie.
Nie.
No takie credo. No ale to jest credo do tego jego wystąpienia.
Dobrze, to dziękuję serdecznie.
Dobrze jest. Daj to na chwilę. Przypniemy drugiemu.
PL.
Następny proszę.
Mikrofon pan odpiął, tak?
No tak, ja mam.
Mogę prosić. O, super. Będę was tu gdzieś pod ten. Albo tutaj. O, super.
Tak?
Powinno być. Jeśli mogę prosić, też zapiszę pana od razu, żeby to nie było czytelnie.
To będzie też Gdańsk, 25 okręg, tak?
Piąty.
Kamil Gawroński.
Kamil Gawroński. Kamil Gawroński. To pan wpisze, nie?
Dobrze. Czyli tak, dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Kamil Gawroński. Mieszkam w Gdańsku. Mąż, od niedawna też ojciec. 35 lat. Pracuję w firmie prywatnej, w dziale finansowym od prawie 5 lat. Moja przeszłość polityczna: 4-5 lat temu byłem formalnie członkiem Kongresu Nowej Prawicy, tam zbieranie podpisów, też tam działanie w strukturach gdańskich. Też zbieranie, tak jak wspomniałem, zbieranie podpisów. Moje najważniejsze postulaty. Tutaj też zgodzę się z panem Konradem Nowinem, jeżeli chodzi o podatki. Jako pracownik etatowy, tutaj bardzo boli mnie ten tak zwany klin podatkowy, czyli ta 40% marża, którą sobie państwo nalicza od każdej umowy o pracę. Tutaj dobrze mówi o tym pan Robert Gwiazdowski, tak? Czyli jeżeli ktoś zarabia 5000, to na rękę dostaje 3,5, ale jeszcze pracodawca płaci 1000 zł, czyli mamy 3,5 tysiąca na rękę, tak, a całkowity koszt pracodawcy jest 6 tysięcy, tak, tylko dlatego, że państwo sobie to tak ustaliło, więc jeden z moich postulatów to właśnie likwidacja tego klinu podatkowego, czyli obniżenie, znaczy właściwie to likwidacja podatku dochodowego, obniżenie i likwidacja tych składek społecznych. To oczywiście też wiąże się, wiadomo, z zmniejszeniem kosztów administracji, tak. Ostatnio taki bardzo mocny przykład był miliard złotych na telewizję publiczną, z którą z moich takich postulatów to też bym po prostu sprywatyzował, czy po prostu zlikwidował, i tak, bo to w mojej ocenie nikomu nie jest potrzebne.
Kolejny taki kluczowy punkt to bym powiedział właśnie demokracja, czyli zmiana jakby ordynacji tutaj wyborczej, jak to wygląda, czyli na jednomandatowe okręgi wyborcze albo powiedzmy trzymandatowe okręgi wyborcze. Zmiana również sposobu, znaczy możliwość, umożliwienie odwołania posła w trakcie kadencji, również prezydenta, poprzez ogólnopolskie referendum, które też referenda miałyby być obligatoryjne, tak, dla mieszkańców, tak, jeżeli się zbierze odpowiednia ilość głosów, tak, to obligatoryjnie one muszą być podane pod głosowanie, bez możliwości późniejszego jakby zdecydowania przez parlament, że jednak to głosowanie nie jest ważne, tak, i Państwu dziękujemy. Nie posiadam profilu na Jedna Polska, nie posiadam też ogólno jakichś dostępnych profili w mediach społecznościowych. Czy coś jeszcze z postulatów? No, podatki, tak, to gospodarka w mojej ocenie właśnie jest najważniejsza. Demokracja tutaj jakby jest tym clue wszystkiego, tak, bo właśnie to my wybieramy ludzi, tak, którzy potem tworzą takie, a inne prawa. Też kolejny postulat, no to całkowite urynkowienie, jak najdalej jest to możliwe, systemu edukacji, urynkowienie jakby systemu ochrony zdrowia, tak, czyli po prostu poprzez dobrowolne wpłaty, tak, nie, nie dobrowolne wpłaty, po prostu poprzez oszczędzanie, akumulowanie swojego kapitału, budowanie swojego dobrobytu, również zabezpieczenie swoich potrzeb, jeżeli chodzi właśnie o dostęp do opieki zdrowotnej, tak. Model singapurski to też bardzo ciekawy. I to tyle z mojej strony.
Okręg 25, tak mówił pan?
Tak, mieszkam.
No jakiś najważniejszy ten postulat pan napisał likwidacja telewizji, no.
A, dobrze.
Klin podatkowy
Demokracja.
i ordynacja, tak?
Ordynacja.
Likwidacja telewizji publicznej, bo chciałem tym polemizować.
Klin podatkowy i ordynacja zapisałem. Kogo mogę z Państwa prosić następną osobę?
Może ja w takim razie.
Zapraszam pana.
Już zaraz.
Bardzo proszę. Tutaj sobie usiąść. Może być tak. Zapiszę pana nazwisko, tak żeby było.
Więc nazywam się Kazimierz Jagoda.
Pan Kazimierz.
Kazimierz Jagoda. Okręg pana wyborczy?
Nawet nie wiem, jak ten numer jest.
A skąd pan przyjechał?
Tczew.
Z Tczew?
Jestem tczewianinem, mieszkam w Tczewie.
To chyba Gdańsk będzie, nie? To 25, tak.
Tak, to jest ten sam okręg.
To jest ten sam, dobra.
Dokładnie.
Już sekundkę. Bardzo proszę na środek wyjść i ja...
No więc jakie ja mam doświadczenie, jeżeli chodzi o powiedzmy partyjniactwo? No mam takie. Przez prawie 8 lat byłem członkiem PiS-u. Zrezygnowałem z członkostwa 2,5 roku temu. Powiem może dlaczego. Zupełnie z prozaicznej sytuacji, jaka wynikła, mianowicie poseł, mogę spokojnie podać jego nazwisko, Smoliński, też tczewianin, publicznie na zebraniu partyjnym powiedział mi, co mi wolno mówić, a czego mi nie wolno mówić. Odniósł się w ten sposób tylko dlatego, że byłem wiele razy krytyczny wobec tego, co PiS robił. No. Wiele rzeczy mi się nie podobało. Chciałem, żeby to zmienili, podpowiadałem. No, różne rzeczy takie. Nas było kilkoro, ale ja tylko jedyny wyszedłem z PiS-u. To jest moje takie polityczne jakaś przypadłość. Czy ja żałuję, że byłem w PiSie? W pewnym sensie nie żałuję, bo poznałem PiS od podszewki. I dzisiaj na przykład już bym takiego błędu nie popełnił. Nigdy w życiu. Wstąpiłem do PiSu tylko dlatego, żeby im pomóc, bo to było w 2007 roku, jak oni przegrali wybory. W Tczewie PiS się rozleciał cały i jeszcze z jednym kolegą postanowiliśmy im pomóc. No ale się skończyło, jak się skończyło. Oszukiwali trochę nas i... Cóż mogę powiedzieć? Jestem budowlańcem, jestem architektem wnętrz z wykształcenia. 17 lat przebywałem na emigracji. Jestem dawnym tak zwanym solidaruchem. A więc jestem kombatantem i tak dalej. Tam już nie będę tego wymieniał wszystkiego, bo to nie ma sensu. Pracowałem 17 lat w Niemczech. Tam byłem na emigracji. Blisko Polski, pasowało mi. Prowadziłem firmę budowlaną zgodnie z moim wykształceniem. Znam rynek budowlany, a więc niemiecki naturalnie, francuski, holenderski i duński. W tych krajach przede wszystkim robiłem roboty budowlane.
Po moim powrocie podjąłem tutaj pracę w firmie deweloperskiej. No i przyszedł czas na emeryturę, a więc teraz jestem na emeryturze. No i poza tym muszę powiedzieć, że ja tutaj przyjechałem, żeby się spotkać z Państwem, z wszystkimi tutaj obecnymi, prosto z dializy. Mam ciężko chore nerki. Jestem dializowany, czekam na przeszczep. To trochę trwa, czekam już 7 miesięcy. No ale da Bóg, może <laughs> otrzymam tą nerkę. Także z tego powodu chociażbym chciał się czymś zająć takim, no, w sensie pracy, nie bardzo mogę, no, szybko się męczę. Cóż jeszcze mogę powiedzieć?
Co pan by chciał zmienić w Polsce przede wszystkim?
Słucham?
Co pan by chciał w Polsce zmienić przede wszystkim? Główne jakby obszary.
Ja może jeszcze, zgoda, powiem o tym, ale chciałbym powiedzieć, że jestem prezesem Stowarzyszenia Patriotycznego Zawsze Solidarni. To jest stowarzyszenie powstałe w moim mieście, a więc w Tczewie. Zrzesza członków z całego powiatu tczewskiego. To są ludzie tacy jak ja. To jest dawna Solidarność, dawni członkowie tej pierwszej Solidarności. Jest kilkoro młodych ludzi również wśród nas. Prowadzimy, wydajemy gazetę. Wolne Słowo się nazywa.